Dzień dobry, to znowu my, czyli cykl rozmowy męża z żoną.
Dzień dobry. Męża?
Tak. Kontynuujemy nasz cykl, serię Nasz wiek średni. A mianowicie mówiliśmy ostatnio o tym, żeby ten wiek średni utrzymać jak najlepiej, jak najdłużej, same naj, trzeba zachować jakieś reguły życia. Prawda, Grażynko?
Tak, to jest prawda. Dla mnie bardzo ważne jest, tak jak mówiłam, pozytywne nastawienie.
Tak.
Dla ciebie, no, bez czego ty nie mógłbyś żyć.
Dla mnie? Też się pozytywnie nastawiam.
I co jeszcze?
Zawsze uśmiech i przytulenie.
No właśnie, mój mąż nie mógłby istnieć bez przytulania.
Każdy człowiek.
Powiedz nam coś więcej o przytulaniu.
Przytulania się nie mówi. Przytulanie się robi po prostu. <laughs> Ale jeżeli chcecie mieć coś więcej, Grażynko, ja się opieram na tym, co psychologowie w swoich badaniach, lepszych czy gorszych, ale jednak badaniach mają. Mianowicie kiedyś tak grzebiąc o tym przytuleniu, cytowałem zresztą chyba, czy w którymś z naszych postów, był cytat z badań naukowców z Anglii, ze Stanów Zjednoczonych. Najprościej, nie wgłębiając się w szczegóły, to, że przytulanie wspomaga, gwarantuje nam, ja bym powiedział nawet, że gwarantuje nam wzrost naszej odporności na wszelkie negatywne elementy naszego życia, w tym też choroby. Sama wzrost odporności, no czy to nie jest wystarczające? Dzieciaki są przytulane. To normalne. Dziecko się tuli do człowieka. Nawet powiedziałbym, że kwintesencją, kontynuacją, czy nie wiem, tam wniosek z tych badań i z życia, po prostu z życia jest taki, że funkcjonuje takie, zgubię słowo, w każdym razie takie stanowisko, o może jest, specjalnego przytulacza w ośrodkach typu dom dziecka, kiedy tam maluchy, niemowlęta, no wiadomo, jest ich masa, a personel jest taki, jaki jest i przychodzą ludzie specjalnie, tacy wolontariusze, którzy po prostu nic innego nie robią, tylko te dzieci przytulają. Normalnie łza się wokół kręci, no ale tak właśnie jest, bo przytulanie jest niezbędne do życia. No, według mniej czy bardziej poważnych czy żartobliwych zasad potrzebujemy 11 przytulań dziennie i te przytulania nie mogą być takie hop, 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 tylko to muszą być takie głębokie przytulania, które trwają kilkadziesiąt sekund przynajmniej. Człowiek się uspokaja. Kiedyś charaktery pisały, że ten spleen egzystencjonalny, tak to się nazywa, <clears throat> prawda, strach przed końcem życia chyba, niknie. No to po prostu jest świadectwo tego, że nie żyjemy sami na tym świecie. Ale się rozgadałem.
Tak, ale czy przytulanie, bo według mnie, bo to tak mówi się, przytulamy dzieci, przytula się zakochana para, a co jest z ludźmi w wieku średnim? Zobacz, co nam w tej chwili zafundowano. Nie przytulaj dziadka, bo go zarazisz. Nie przytulaj babci, bo ją zarazisz. Najlepiej, żeby żyli w izolacji. Najlepiej stwórzmy im getto i podrzucajmy im jedzenie. I nie wiem, czy ty wiesz o tym, czy się zetknąłeś z takimi badaniami, że izolacja, doprowadzenie izolacji powoduje szybszą chęć odejścia z tego świata. Bo popatrzcie, gdyby nam zabroniono, ja w każdym razie to tak odczuwam, gdyby mi zabroniono przytulenia córki czy wnuków, to ja jeszcze nie miałabym męża, ale to straciłabym sens życia.
No logiczne.
Po co mam żyć, jeżeli nie czuję się potrzebna, kochana, nie mam do kogo się przytulić? W czasie przytulania, nie wiem czy wiesz, wytwarza się taki hormon oksytocyna, która ma bardzo duży wpływ na naszą odporność.
A właśnie.
Więc przytulajmy się.
Też jestem tego samego zdania.
Dla mnie jeszcze takim, to co powinniśmy robić na co dzień, to taka gimnastyka umysłu. Gimnastyka umysłu, czyli cały czas uczmy się czegoś nowego, a nie mówmy w ten sposób. Ja już nie mogę, to nie dla mnie, o, w tym wieku to nie, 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 ja się nie nauczę niczego. Kiedy uczyłam się dwóch nowych zawodów?
Kiedy?
No, na emeryturze. Zdobyłam dwa nowe zawody w trakcie emerytury, więc jeżeli ktoś uważa, że jest za stary, to nie ma takiej możliwości.
Dobry pomysł.
Jeżeli nie będziemy czytać, uczyć się nowych rzeczy, to mózg umiera, a jak mózg umiera, to i my umieramy. Ja nie chcę.
No i bardzo słusznie, ja też nie chcę. Staram się w miarę swoich sił, jak wiesz, Coś tam czytać, coś czasem studiować, czasem człowieka przekracza zdolności nawet, ale trzeba po prostu próbować. Trzeba po prostu próbować, bo myślę, że ta zasada też ma znaczenie niebagatelne przy postępach różnych chorobowych typu jakiś Alzheimer, typu demencja starcza.
Tak.
No a to jest czasem obraz taki, którego nie chcielibyśmy, którym no nie chcielibyśmy my być, prawda? No więc myślę, że tak.
Prawda.
Czyli mamy dwie rzeczy. Przytulanie, uśmiech i
Gimnastyka dla umysłu, ćwiczenia fizyczne.
gimnastyka dla umysłu. No i oczywiście gimnastyka fizyczna. Gimnastyka fizyczna jest fantastyczną rzeczą, bo pozwala człowiekowi, wyzwala chęć do życia. Może powiem tak, ze swojego
Wyzwala hormony szczęścia. Gimnastyka, ruch wyzwala hormon szczęścia.
też. Ha, to wiem, dlaczego jestem taki zadowolony, jak wstaję z maty. <laughs> No, ja myślę, że to nie dotyczy tylko naszego wieku średniego, o którym mówimy, ale myślę wszystkich, żeby tą gimnastykę i aktywność fizyczną, wszelkiego rodzaju spacery uprawiać. No, ja popieram, propaguję tu może taką reklamę, może zrobię, Piotra Galusa, Ole Żelazo, chociaż Ole Żelazo już teraz nie ma, no i jeszcze Natalia Filip i Natalia Litwin. To są ludzie, którzy prowadzą gimnastykę poranną w radiu i czasem się z nimi spotykam. Co prawda, oni się gimnastykują za 5 szósta chyba, a ja się czasem gimnastykuję o 5. No, ale nieważne. Nieważne o której godzinie, jak, w jakim zakresie. Myślę, że moglibyśmy zrobić też taki jakby ukłon w stronę tej definicji wieku dojrzałego, nie naszego średniego, bo też no wiadomo, że nasi rówieśnicy i około no mają już różne schorzenia, dolegliwości, często się z tym spotykamy i może specjalną gimnastykę dla seniorów. Tutaj reklamuję Ole Żelazo.
To znaczy, właśnie tak wyjąłeś mi to z ust, bo ja nieraz mówię w gabinecie, że no proszę panią, trzeba się ruszać i słyszę. No, ale mnie bolą nogi, lekarz mi bronił, bo zażywam leki na serce, bo mam nadciśnienie. Zawsze mówię, że ja nie wymagam od nikogo takiego ekstremalnego ruchu, ale małymi kroczkami. Jeżeli nie możesz chodzić, to wyjdź i obejdź blok dookoła. Jeżeli jesteś złożony chorobą w łóżku, to przynajmniej napinaj mięśnie.
Ćwiczenia izometryczne, tak.
Takie są ćwiczenia izometryczne. Jeżeli masz kłopot z oczami i okulista też już nic nie pomoże, to słuchaj e-booków, ale też ćwicz takie ósemki, które uaktywniają Rękami się robi w ten sposób taką nieskończoność i to uaktywnia obie półkule mózgu.
Wiesz, to może być ciekawy temat na temat tej właśnie gimnastyki. Mam nawet pozycję na półce. Tak zrobimy.
I więc nie ma, drodzy Państwo, tego, że nie mogę. Bo dlaczego nie możesz chodzić i bolą cię kolana? No niestety, jeżeli się długo nie ruszamy, to te mięśnie nasze po prostu już nie są takie elastyczne. Ale przypomnijcie sobie Państwo, my, zresztą Ty też możesz sobie przypomnieć, jak byłeś po trudnej operacji i trzeba było zacząć chodzić po leżeniu, nie wiem ile to leżałeś,
No, parę dni.
no około tygodnia i miałeś wielki problem z poruszaniem się. Każdy z nas, jeżeli zalegnie, to nie będzie chodził. A jeżeli z wiekiem dojdzie do tego jeszcze nadwaga, no to już naprawdę będzie ciężko.
Śmieję się. To może tą anegdotę na końcu przypomnę. Pan rehabilitant przyszedł do tego szpitala, gdzie już tam leżałem parę dni, ale oczywiście byłem chodzący w sensie takim na sali i mówi, to jutro będziemy się uczyli chodzić. A ja myślę, co on do mnie mówi? Przecież ja umiem chodzić. I wyprowadził mnie na klatkę schodową następnego dnia. Zrobiłem pół piętro w jedną, pół piętro w drugą, do góry i na salę i byłem już dętka. No, człowiek się uczy chodzić.
No a jak widzicie, on jest wysportowany i całe życie.
<laughs> Ale potem rok później pedałowałem rowerem do Rzymu. No, to tak.
No.
Trzeba ćwiczyć, po prostu trzeba ćwiczyć.
Jeszcze o czym nie wspomnieliśmy, no o racjonalnym żywieniu i tu jest moja broszka, ale to jest temat rzeka i to może rozbijemy na dwa, ale to trzy, tak.
Temat to jest taki, kochana, to 3 albo 4 <laughs> tematy przy kolejnych spotkaniach. Tak, myślę, że to jest słusznie.
Tak.
To teraz co? Co życzymy? Co? Uśmiechu, przytulania i ruchu umysłu.
Tak, tak, tak.
Chyba wszystko, prawda? No, dobrego dnia.